Dzień dobry, dzisiaj odcinek specjalny. Przeniesiemy się dzisiaj do podziemnego świata, gdzie poznamy Dorcię i Dżorka. Takie dwie postacie, które pracują codziennie w wermikompostowniku, aby przetworzyć odpady. Zapraszam oczywiście wszystkich do oglądania. Babcie, dziadków, rodziców. Jeżeli posłuchacie, może za, zaprezentujecie tą bajkę dzieciom i wnukom. Zaczynamy. Dorcia i Dżorek w wermikompostowniku. W pewnym małym miasteczku obok domku pod lipą, w cieniu wielkiego orzecha, stał mały, niepozorny pojemnik, a w nim działo się coś wyjątkowego. Był to domek dla dżdżownic. Dorcia i Dżorek mieli bardzo ważne zadanie. Dorcia była małą dżdżowniczką, która zawsze nosiła na głowie mały kapelusik z kwiatuszkiem. Obok mieszkał Dżorek, elegancki dżentelmen, który zawsze nosił cylinder i nigdy się z nim nie rozstawał. Każdego dnia przetwarzali to, co ludzie nazywają odpadkami. Obierki z ziemniaków, skórki z jabłek, fusy z herbaty, kawy. To wszystko trafiało do ich domku. To dla ludzi oczywiście są śmieci, ale dla dżdżownic to prawdziwy rarytas. Zjadają resztki i zmieniają to w coś bardzo wartościowego. Tu mamy na przykład torebkę, jeszcze nie zjedzoną. Zjadamy resztki i zamieniamy je w coś bardzo wartościowego, tłumaczyła Dorcia małym dżdżowniczkom, które również żyły w tym wermikompostowniku. To się nazywa wermikompost, naturalny nawóz, który sprawia, że rośliny rosną zdrowe i silne. Dżorek często oprowadzał nowych mieszkańców tego wermikompostownika, a było ich tu zawsze bardzo dużo i nawet takie malutkie kokoniki, z których wkrótce urodzą się nowe dżdżowniczki. Oprowadzał je po wszystkich tunelach, pokazywał, gdzie można odpocząć, gdzie ludzie wrzucają resztki. Pamiętajcie, mówił bardzo poważnym tonem, nie wszystko możemy zjeść. Plastik nie zjadamy. Mięsko nie zjadamy. Nawóz też nie zjadamy. Nawóz. Nawóz czasami zjadamy, ale raczej nie. Natomiast nie zjadamy jeszcze nabiału. Natomiast obierki, liście, fusy z herbaty to rarytasy. Pewnego dnia, tak jak w tym momencie, otworzył się taki pojemnik i do tego pojemnika zajrzały dzieci. Były bardzo ciekawe, co się dzieje w środku. O, ktoś powiedział, tutaj nic nie śmierdzi. Wręcz przeciwnie, pachnie ziemią i lasem. Dorcia nieśmiało wynurzyła się z resztek, spojrzała na dzieci. To dlatego, że my tutaj pracujemy, my dżdżownice. Pomagamy wam, bo zamiast wyrzucać odpady, przetwarzamy je na coś dobrego. Dzieci spojrzały na siebie z uśmiechem. To my też chcemy pomagać, odpowiedziały dżdżownicy. Dorcia i Dżorek ucieszyli się bardzo, bo są choć mali i żyją w ziemi, to ich praca ma ogromne znaczenie. Od tego dnia w ogrodzie pojawiło się bardzo dużo dodatkowych wiaderek z odpadami. Dzieci zaczęły zbierać, a Dorcia i Dżorek codziennie wieczorem powtarzali cichutko. Dobrze jest mieć przyjaciół, którzy rozumieją, jak ważna jest nasza praca.
I tu kończy się pierwszy odcinek, może pierwszy odcinek tej bajki. Powiedzcie, czy chcecie <laughs> słuchać takich bajek. Nie jestem prawdziwym lektorem, nie umiem tego wam ładniej przekazać, ale zdecydowanie taki prezent w dniu dzisiejszym ode mnie. Teraz już na poważnie wrzucam odpady. Będą się przetwarzały przez jakiś czas. I jeżeli chcecie posłuchać kolejnych bajek i kolejnych, subskrybujcie kanał, napiszcie komentarz i zapraszam na kolejne moje filmy. Do zobaczenia, do usłyszenia.